Zapraszam na pomiar spalania Toyoty RAV cztery z napędem dwa i pół Hybrid P H E V, czyli z hybrydą plug-in o mocy systemowej trzystu sześciu koni mechanicznych. Najpierw przejedziemy około dziesięć kilometrów po mieście i na koniec sprawdzimy średnie spalanie. Po przejechaniu około dziesięciu kilometrów w warunkach miejskich średnie spalanie wynosi pięć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. Czytelność zegarów pozostawia trochę do życzenia. A teraz pokonamy około dziesięć kilometrów w warunkach podmiejskich przy prędkości od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę.
Za nami dziesięć kilometrów przy prędkości od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę, a średnie spalanie wyniosło sześć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. No i na koniec spalanie na drodze ekspresowej przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Pokonamy dziesięć kilometrów i sprawdzimy wynik. Zwróćcie również uwagę na wyciszenie w Toyocie RAV cztery. Przy tej prędkości w środku jest dość głośno. Zbliżamy się do końca pomiarów, więc czas sprawdzić wynik. Po dziesięciu kilometrach na drodze ekspresowej przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę średnie spalanie to siedem i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. Bardzo dziękuję za oglądanie i zachęcam do obejrzenia innych moich filmów.